Dzień dobry kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie na przeglądzie w sklepie K I K i tutaj pokazały się dekoracje jesienne, tak więc zaczynam od takiego podglądu do tego, co za chwilkę Wam szczegółowo pokażę. Tak więc zostańcie ze mną na dłużej, weźcie sobie kawkę albo herbatkę, bądź coś do jedzenia, usiądźcie wygodnie, a ja pokażę Wam, co to jest fajnego i życzę Wam miłego oglądania. I zaczynam przegląd od tych grzybków. Kosztują pięć złotych i są na tyle fajne, że możecie je wbić na przykład do doniczki i zrobić taką fajną jesienną dekorację, albo możecie je po prostu poukładać gdzieś, e, powpinać, tak wiecie, do wazonu. Też będzie fajnie wyglądać. Ja mam akurat taki z dziurkami, więc w te dziurki może wepcham. Tylko tu jest jeszcze jeden zestaw, na który się skusiłam. I właśnie to jest ten. Tutaj macie w zestawie szyszki, mech, właśnie trzy grzybki, ale w kolorze czerwonym. Kosztuje ten zestaw osiem złotych, a tam były grzybki różowe, więc tu mam czerwone i zobaczcie, jak on fajnie wygląda. Możecie napisać mi w komentarzu, który Wam się zestaw bardziej spodobał. A tutaj możecie kupić za dwanaście złotych takie drewniane grzybki i jest tu ich dosyć sporo. Bardzo ładna zawieszka na drzwi. Czy możecie to sobie przywiesić na przykład gdzieś z boku na szafkę. Kosztuje piętnaście złotych, a ma, ma naprawdę fajny taki akcent już typowo jesienny.
I tutaj są bardzo ładne świeczki. Zapłacicie za nie dziesięć złotych, a występują w dwóch wariantach kolorystycznych i one prezentują się właśnie tak. Bardzo dużo do wyboru jest dyń i tutaj macie takie ceramiczne za dwanaście złotych. Z kamionki występują właśnie w trzech kolorach, kosztują dziesięć złotych. I taki zestaw za piętnaście złotych. W tym zestawie macie, widzę, dynię i szyszki. Ten jeżyk mi bardzo się spodobał. W zeszłym roku kupiłam podobnego w Tedim, tylko bez tego jabłuszka. One są bardzo ładne. Fajnie wyglądają, jak postawicie sobie w kuchni gdzieś na jakąś półeczkę bądź e, lodówkę. Naprawdę świetnie one wyglądają z tymi spuszczonymi nogami. A teraz nowość, tych nie widziałam w zeszłym roku i również kosztują właśnie e, piętnaście złotych.
No na takim niby sianku jest jeżyk i dookoła niego są listki. Zapłacicie za ten zestaw dwadzieścia pięć złotych, ale szczerze akurat, e, takie coś mi się kojarzy z kurkami na święta wielkanocne, więc no te jeżyki nie bardzo za mną przemawiają w tej formie, ale za to te liście drewniane są bardzo ładne i występują w dwóch takich wariantach kolorystycznych i macie je za dziesięć złotych. Ten jeżyk kosztuje dwadzieścia pięć złotych, ale on ma tak przyjemne te futerko, że naprawdę pierwszy raz od dawna nie miałam dotyku ceramicznej figurki z tak przyjemnym futerkiem. I kolejną ładną dekoracją to są te grzybki, one są bardzo wysokie, e, to znaczy no większe od tych wcześniejszych, bo wszystkie są takie mniejsze, kosztują piętnaście złotych i możecie kupić w dwóch kolorkach, e, takim klasycznym zielonym i czerwonym. Tutaj jak widzicie są też dostępne, mm, takie wazony na suszki czy na jakąś dekorację jesienną. Kosztują dwadzieścia złotych i też macie dwa kolory dostępne. I bardzo ładna dekoracja, ona już jest taka większa, wiecie, do ogrodu, na taras czy gdzieś właśnie na działkę. I tu macie tą dekorację za sto dwadzieścia złotych, ale naprawdę wygląda bardzo ładnie.
Chyba jedna z lepszych figurek, ta sowa bardzo ładnie wygląda, te piórka są przepięknie wykonane i kosztuje ta dekoracja dwadzieścia pięć złotych. Ale same zobaczcie, czyż ona nie jest urocza. Jeżeli lubicie takie dekoracje, które się podświetla, to ten domek kosztuje trzydzieści złotych, ale naprawdę wykonany jest bardzo ładnie i bardzo fajnie będzie wyglądać, jak się go podświetli. No i ten jeżyk na tym jabłku to jest po prostu sztos, ślicznie zrobiona dekoracja, bardzo ładnie to wygląda z daleka. I już zaraz Wam powiem, w jakiej cenie. Również dwadzieścia pięć złotych. Te grzybki bardzo mi się spodobały, one są takie okrągłe, troszkę większe od tych mniejszych, kosztują dziesięć złotych i akurat fajnie wyglądałby przy tym bordowym liściu, który po prostu jest prześwietny. Te listki kosztują dziesięć złotych, ale naprawdę mają coś w sobie. No i nowość, takie świece, które mają jakby pazłotko takie mm, w kolorze szampańskiego złota, kosztują piętnaście złotych i możecie kupić je w dwóch wariantach kolorystycznych.
A teraz przechodzę na inny regał. Tutaj jest coś bardziej takiego, ja nie wiem, letniego, bo tu mamy i ananasy, i panterki. Ta panterka jest przepiękna, sześćdziesiąt złotych kosztuje. Ona jest wielkością podobna do tej z Home and You, tylko ta z Home and You oczywiście, no jak dla mnie ładniej była wykonana, ale ta jest też niczego sobie i kosztuje zdecydowanie mniej niż właśnie w Home and You. A tak się prezentuje. Tu w ogóle znajdziecie dużo dekoracji jeszcze takich letnich. Mamy jeszcze cały sierpień, tak więc za dwadzieścia złotych są takie ananasy. Wpadły mi w oko te tygryski, one mają takie kropeczki, są złote, bardzo ładnie one wyglądają i kosztują dwanaście złotych, więc jak na taką figurkę uważam, że to jest cena naprawdę świetna. I tutaj macie papuszkę, bardzo ładnie ona wygląda, akurat ta nie ma ceny. Za chwilkę zerknę, czy gdzieś jeszcze są te papuszki, by zobaczyć cenę.
Przepiękne kule, bardzo mi wpadły w oko te akurat z papuszkami, kosztują piętnaście złotych, ale zobaczcie, jak one ładnie tam wyglądają. Ten dodatek złota tutaj po prostu jest e, cudowny. Ale ta panterka też tam prezentuje się świetnie, szczególnie, że wsadzili tam złotą palmę, więc no bardzo mi wpadły w oko te mm, kule. Jeżeli ktoś lubi panterki, to ta panterka za dwadzieścia złotych naprawdę jest przepięknie wykonana. Zobaczcie, jak ona ładnie się prezentuje.
Tutaj jeszcze jest taki słonik, kosztuje trzydzieści złotych, ale wiecie co, jak tak zerkałam z tej strony, to nie zwróciłam uwagi, a tam schowało się jego maleństwo, tak więc tu jest, są dwa słoniki i tak teraz możecie zerknąć, jak to właśnie wygląda. Ten słoń wygląda, jakby troszkę był poskładany, jak takie origami. Bardzo ładnie to wygląda, podoba mi się akurat taka forma. No i kosztuje czterdzieści złotych. A za dziesięć złotych możecie kupić na złotych nóżkach takie oto fajne papuszki i są w dwóch kolorach, widzę czarnym i zielonym, i ta zielona po prostu jest prześwietna, jak i ten tygrysek właśnie w formie siedzącej, kosztuje dwanaście złotych. Naprawdę te figurki w tym roku się udały w sklepie K I K. Ja, kochani, dziękuję ślicznie Wam za poświęcony czas. Zapraszam Was now-, na nowości do sklepu Netto, do Pepco, bo bardzo ładne tam rzeczy pokazały się, no i do Home New, gdzie pokazałam złotą jesienną dekorację. Przy promocji minus dziewięćdziesiąt procent na drugą rzecz możecie upolować naprawdę fajne perełki. Kochani, miłego dnia Wam życzę. Dziękuję. Pa!